Ale w naszej pięknej polskiej tradycji kolędować będziemy do 2 lutego, do święta Matki Bożej Gromnicznej. Cieszymy się, że właśnie dzisiaj, w drugą niedzielę po Bożym Narodzeniu, tak licznie zgromadzeni uczestniczyliśmy w Eucharystii, a teraz wraz z panią Eleni tak pięknie wychwalaliśmy narodzonego Pana, śpiewając kolendy, dzieci, młodzież i dorośli. Wdzięczni jesteśmy Panu Bogu za to, że właśnie w tym tak pięknie rozbudowanym kościele przez księdza Zygmunta Woszczka i parafian z Bolszewa możemy się nieustannie modlić, przystępować do sakramentów świętych, ale także przeżywać tak piękne, radosne chwile jak dziś i gościć tak wspaniałego człowieka, wielkiego człowieka, jakim jest nasz gość, pani Eleni. Bardzo jesteśmy wdzięczni za przybycie do nas, za wspólną z nami obecność, za piękny koncert kolęd, ale przede wszystkim za zachęcenie nas, abyśmy wspólnie mogli chwalić narodzonego Pana. Niech Chrystus, który narodził się w Betlejem, darzy Panią zdrowiem, łaskami i potrzebnym Bożym błogosławieństwem na ten nowy rok 2010 i na wszystkie lata życia, także zespół towarzyszący pani Eleni. Zapewniamy o pamięci w naszej modlitwie. Będziemy prosić, aby Bóg obficie błogosławił i obdarzał łaskami. Chciałbym, aby takim darem od nas oczywiście była modlitwa, ale również by Pani wspominała obecność w naszej parafialnej świątyni, dlatego pozwolę sobie w imieniu wszystkich kapłanów i wiernych przekazać album Kościołów Archidiecezji Gdańskiej, w której jest również Kościół w Bolszewie z opisem i ze zdjęciami.